Toczy się spór o to, ile Polska dostanie z Europejskiego Funduszu Ożywienia. Pojawiła się nawet kwota, że to trzydziestu sześciu miliardów euro. I o tym właśnie będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Jaki jest stan sporu o to, jakie pieniądze zostaną wpompowane w europejskie gospodarki?
Były przez pewien czas obawy o to, że Europa nie będzie w stanie istotnie odpowiedzieć na kryzys i w związku z tym to wychodzenie z kryzysu wywołanego pandemią będzie trwało dłużej niż na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie wprowadzano absolutnie gigantyczny program stymulacyjny, no, w dużej mierze finansowany programem ilościowym Fedu. W Europie rządy działały głównie na własną rękę, no ale też była duża presja na Komisję Europejską, na ogólnie wspólnotę, żeby zrobić coś na poziomie europejskim, no bo jakby różne kraje mają różne możliwości. Są kraje, które, tak jak Niemcy, które mają względnie niskie zadłużenie, gdzie rentowność obligacji jest ujemna, czyli rząd emituje dług i później odkupuje go, płacąc mniej. Paradoksalna sytuacja, ale tak jest. No i te kraje mogą zrobić więcej, a są kraje takie jak Włochy, które zostały szczególnie mocno dotknięte przez pandemię, które już są bardzo mocno zadłużone i bez wsparcia Europejskiego Banku Centralnego w ogóle nie byłyby w stanie dalej istotnie się zadłużać, a, a nawet przy tym wsparciu jest to trudne, więc jakby stąd też presja na, na zrobienie czegoś wspólnie, no ale jak to jest w takiej wspólnocie, gdzie to nie jest jedno, jedno państwo, no są różne grupy interesów i też różne poglądy od zawsze tak naprawdę. Jest część krajów bardziej konserwatywna, która, trzeba przyznać, dbała o swoje finanse publiczne bardziej też i ona nie chce takiego uwspólnotowiania długów, a jest część krajów, no oczywiście w tym momencie najbardziej tych dotkniętych pandemią z południa Europy, które chcą, żeby ta pomoc unijna była większa. Więc na razie mamy jakiś zarys propozycji Komisji Europejskiej, programu wartego siedemset pięćdziesiąt miliardów euro, z czego pięćset miliardów to byłyby granty, czyli to byłaby faktycznie pomoc, tak? Nie, nie, nie pożyczki, bo dwieście pięćdziesiąt miliardów mają być pożyczki, natomiast pięćset miliardów mają być granty. Pieniądze byłyby pozyskane emisją długu na poziomie Komisji Europejskiej, czyli jest to pewnego rodzaju nowość. Nie jest to takie uwspólnotowianie długu całkowite, gdzie dług włoski jest dla inwestora tym samym co niemiecki, jakby podatnicy tak samo z niego odpowiadają, ale jest to jednak krok w tym kierunku. Co więcej, no wiadomo, że budżet unijny czerpie pieniądze z składek członkowskich, które są uzależnione od wielkości gospodarki, czyli byłyby gospodarki, które dostałyby te granty, takie jak Niemcy czy Francja, ale na dłuższą metę by więcej za to zapłaciły, no bo przecież trzeba będzie podnieść tą składkę albo ograniczyć budżet, no to nie miałoby sensu, więc pewnie podnieść składkę w przyszłości, żeby być w stanie obsługiwać to zadłużenie zaciągnięte właśnie pod, pod te granty. No dla Polski, jeśli te mm, spekulacje się potwierdzą, jeśli to będzie kwota trzydziestu sześciu miliardów euro, no to są to ogromne pieniądze, bo jest to około siedem procent naszego P K B. Naturalnie jest bardzo wiele pytań, w jakim terminie te pieniądze miałyby być wydane, jaka byłaby reguła ich przyznawania, tak, jakby kto by o tym decydował, na co one pójdą, to jest ogrom znaków zapytania i na pewno będzie jeszcze to przedmiotem wielu zażartych dyskusji, bo, bo, bo część krajów, która będzie to finansować, no nie będzie chętna, żeby rządy sobie mogły wydawać te pieniądze dla jakichś różnych celów, niekoniecznie, niekoniecznie sprzyjających ożywieniu gospodarczemu, więc, więc jest dużo niewiadomych, ale kwoty robią wrażenie.
Właśnie, jak przypuszczasz, jak długo może potrwać jeszcze dyskusja, na jakich zasadach ten fundusz będzie funkcjonował, bo rzeczywiście no, trzeba się śpieszyć, jeżeli mamy ożywiać gospodarkę.
Z pewnością no, te pieniądze są potrzebne tak naprawdę w, w tym roku, tak? I pytanie, czy one w tym roku zostaną w, jakim, w jakimkolwiek stopniu wypłacone. No, Unia Europejska pokazała dziesięć lat temu no, to, że nie umie sobie do końca radzić z szybkim działaniem. W momencie, kiedy mieliśmy eurokryzys, tak naprawdę dwa lata trwało wypracowanie jakiegoś rozwiązania, które no, odsunęło scenariusz rozpadu strefy euro. No teraz jakby można powiedzieć, że wszyscy jesteśmy mądrzejsi od doświadczenia i globalnego kryzysu finansowego, i tego właśnie, co się później stało w Europie. No, tym niemniej jednak no to, to nie jest jeden kraj, jeden rząd. Tutaj jest potrzeba kompromisu, jednomyślności w tak istotnych sprawach. Na pewno jej wypracowanie chwilę potrwa. Także dzisiaj no, jest też na rynkach euforia wywołana tym, że no, naprawdę są to kwoty robiące wrażenie, ale pewnie do, do wejścia w życie tego programu trochę jeszcze brakuje.
Pojawiły się nawet na światowych rynkach komentarze, że inwestorzy uwierzyli, że banki centralne są w stanie zatrzymać każdą panikę finansową, nawet wywołaną koronawirusem. Czyli rzeczywiście ten powiew optymizmu jest obecnie bardzo silny.
Powrót optymizmu jest bardzo silny, ale ja bym powiedział, że dominującym czynnikiem jest jednak takie przeświadczenie inwestorów, że nie ma za bardzo alternatywy wobec ryzykownych aktywów. I to, to jest trochę niebezpieczne, bo No to nie jakby te decyzje nie wynikają z takiej klasycznej analizy, jak to miało miejsce przez wiele dekad tak naprawdę, gdzie można było popatrzeć, jakie są perspektywy dla spółek, dla wyników um, i wtedy szacować to, czy, czy spółka jest tania, czy jest droga, czy ma potencjał, czy nie. Tak naprawdę dzisiaj mamy falę inwestorów, często nowych na rynkach, którzy są jakby są pod presją takiej sytuacji, gdzie myślą, no przy zerowych stopach procentowych, a w wielu krajach europejskich ujemnych, no ja muszę coś z tymi pieniędzmi zrobić, bo inaczej one będą tracić na wartości. Będzie inflacja, a, a jakby banki nie dają żadnych, żadnego oprocentowania depozytów już tak naprawdę. Coś trzeba z tym robić, więc tylko nie, jakby jestem zmuszony do tego, że to musi być giełda, nie wiem, nieruchomości, złoto, co innego i teraz tylko po prostu wybieram to aktywo, tak, ale nie jest to, nie jest to taka decyzja typowo inwestycyjna, czy to jest dobry moment, czy perspektywy są dobre, więc myślę, że to jest głównym czynnikiem, no i na dłuższą metę jest to trochę niebezpieczne.
O powstającym Europejskim Funduszu Ożywienia Gospodarczego rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę.
Bardzo dziękuję.